Cześć, witam was serdecznie z tej strony Demo i zapraszam was na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Dark Souls trzy z dodatkiem The Ringed City. I wybaczcie, że nie odwróciłem się do tego przywitania, ale no, rozumiecie. Słuchajcie, Fashion Soulsy to nie jest coś ważnego, jeżeli chodzi o przeżycie, ok? Umówmy się, chodzi o odporność na ogień, a przy okazji, jeżeli chodzi też o odporność na ogień, to ustawiłem sobie między innymi kępkę fioletowego mchu, e, a także czerwoną pigułkę z robaka, żeby troszeczkę zneutralizować ten ogień, mm, boskie błogosławieństwo oraz e, Zigbroj, gdyby okazało się, że po prostu estusów mi braknie, a miałoby się udać, a to jest oczywiście na pierwszą fazę, e, więc to też to, to będzie na drugą fazę <laughs> i to będzie awaryjnie, tak w pogotowiu, też na drugą fazę, bo na pierwszą szkoda. Słuchajcie, nie ma co przedłużać, ruszajmy oczywiście w takim razie już teraz na bossa. Ach, kolejny odcinek dzisiaj, nie? <laughs> To się dzieje naprawdę bardzo dużo. To zejście tego bossa naprawdę fantastyczne. No i dobra. Tam jak zwykle przez chwilę widzimy, że jest skarb. O, no bardzo optymistyczny początek, nie ma co. W sumie to... Kurde. Już tak głośno miałem, że musiałem ściszyć w trakcie. No kurczę, daj spokój. Chciałem zabić twojego kumpla. Jak cały czas próbujemy coś zdziałać e, z tym mieczem, który naprawdę na tą pierwszą fazę jest no nie najgorszy. Mm, pięknie. <laughs> Piękne podejście. Piękne podejście, słuchajcie, na początek odcinka, naprawdę. Rewelacja. Lepiej być nie mogło, nie? E, oczywiście straciłem te tusze, które tutaj były na dole, tam było około trzydzieści tysięcy, wydaje mi się, ale to naprawdę, no jakby nie zależy mi na tym. To, to nie jest po pierwsze dużo, e, a po drugie to jest mimo wszystko e, niepotrzebne dla mnie, niepotrzebne mi. Bo mam sto dwudziesty pierwszy soul level i no jakby nic z tym więcej nie robię, nie? Wiecie, jaki jest plus tego bossa? Że dojście do niego jest bardzo, bardzo przyjemne. To, to też jakby troszkę zawsze, naprawdę, słuchajcie, sygnalizuje. Jeżeli droga do bossa jest tak krótka jak tutaj, tak samo było na Fridę, nie? To oznacza, to nie jest powód do radości, bo to oznacza, że boss będzie tak irytujący, że no From Software chociaż troszeczkę chciało pójść na, rę- na rękę i żebyśmy aż tak bardzo nie rage'owali, no to żeby ta droga była chociaż troszkę bliżej. No taka malutka rekompensata, powiedzmy sobie, więc jeśli takie coś widzicie, to nie powinniście się cieszyć. Jezus Maria, szarże takie same odpalili. Prawie w tym samym momencie. Podejście na razie jakoś może sukcesu nie wróży, bo trzy stusy poszły i nic się nie stało. Kurde, no przecież wystarczy go tylko dwa razy trafić. Oczywiście po głowie, nie?
Jezus Maria, co tu się dzieje? Ja liczę, aż on, ja czekam, aż on zgaśnie po prostu, no. <laughs> Coś strasznego to jest. Ale plus jest taki, że chociaż arena tej walki jest gigantyczna. To jest, słuchajcie, wspaniała informacja. Wyobraźcie sobie, jakby tutaj było jakieś takie, wiecie, malutkie pole, wręcz klaustrofobiczne, nie? Do walki z takim epickim bossem. No przecież to byłoby nie do zrobienia. O Jezu, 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 unik! Tu już ta magia leciała do mnie. Dobra. O właśnie, w końcu. Zaatakował nas. Animacjo, ratuj! Dziękuję bardzo. Zaatakował nas ogniem i ogień z niego zszedł. Także jak widać, trzeba go do tego prowokować. No ginże. Cierpiący demonie. Oczywiście tak tylko może przypomnę, że aby te odcinki mogły się pojawiać, słuchajcie, bardzo często, tak jak właśnie dzisiaj się to dzieje, jak sami widzicie, to po prostu troszeczkę, no, muszę nagrywać do przodu. Także nagrywam cały czas w noc po premierze tego dodatku. E, więc e, po prostu do waszych rad będę mógł się zastosować tam za, no, parę odcinków. No teraz już może nie parę, tylko za jakieś dwa, trzy. No nie wierzę, przecież... Kurde. To już powinno być banalne, nie? W tej chwili. Bo do tej pory walczymy z dwoma, teraz mamy jednego tylko. Wiecie, banalne... To jest najłatwiejsza część walki, kiedy jeden zostaje. I to przed przejściem oczywiście do tej ostatniej fazy jakby, nie? Nie wiem, czy to bym nazywał jako odrębną fazę. Chyba nie, no to nie jest jakaś faza. On po prostu pozostaje taki sam, nie? Tylko że sam. Więc... Więc teoretycznie jeszcze łatwiej. Już nie ma asysty. dziewięć estusów. No ostatnio udało się jakby dotrzeć do tej... O Jezu! Do kolejnej fazy z... Żyjesz jeszcze? Z dziesięcioma estusami, więc jest dość podobnie. Hmm. No dobra, użyjmy sobie tej czerwonej pigułki z robaka. Stawię to, bo jest mi niepotrzebne. Będę miał, słuchajcie, tylko i wyłącznie leczenie. <laughs> No i teraz będzie to, co jest najpiękniejsze, nie? Ciary. Coś niesamowitego, słuchajcie, co oni z tym bossem zrobili. Taki fantastyczny zestaw ataków. Tyle tych ataków on posiada. Tak wspaniały soundtrack, tak mroczny po prostu design, nawet samej lokacji, no. To jest... To pokazuje, że no po prostu From Software naprawdę, no... No jest na najwyższym poziomie, nie? To, to jest ich kunszt, nie? Co oni tutaj zrobili. Pokazują to, że naprawdę wiedzą, co robią. Pięknie.
O Jezu, nie, błagam! Dobra, to nie robi obrażeń. Tylko stara się nas na dystans trochę wziąć. Nie! Auć. Ej, małe obrażenia to zrobiło. Nie, żebym narzekał. Auć! Dobra! Ja nic nie mówiłem! Nie! Nie, nie! Nic nie mówiłem o obrażeniach, one były bardzo duże za pierwszym razem, okej? Jezu, a mam nie na jeden strzał teraz. Z tego promienia. On tak szybko go wyprowadza, ten atak. To jest nienormalne. Ale... Kurde! On jest twardy, jeszcze od niego ten miecz gigantyczny odbija, jak go bijemy po samych nogach. To jest coś niemożliwego. Dobra, myślę, że nie ma co przesadzać, słuchajcie, uleczmy się, żeby nie było, że zginę... Właśnie. Z jakiegoś przypadku oczywiście. Nie laser, nie laser, nie laser! Czy tam promień. Jezu, muszę to zrobić! Trzy estusy. Ja pierdzielę, to jak u Friede, nie? To jest straszne. Nie zrobił jeszcze deszczu meteorów. Też nie, żebym narzekał. Jezu, ale jestem dobry. Jestem najlepszy. Ała, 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 ała. Demon, nie bądź chciwy! Nie w takim momencie! Uleczę się. Co tu się dzieje? Ja nawet nie wiem, bo go nie namierzyłem. Jezu, tak niewiele brakuje. Ja bez żadnej przyspieszonej regeneracji staminy to robię. To jest błąd. Najgorsze jest to, że jestem tego świadomy, a i tak to robię. Dobra. Mamy to! Fantastycznie! Tak jest! Gin, kurde. Huh, dziedzic ognia zniszczony. Dusza księcia demonów. O, jednak ten piękny wyraz twarzy tego hełmu to, słuchajcie, nie jest przypadek. Oj, to nie jest przypadek. <laughs> O Jezu, to była piękna walka. Słuchajcie, ja wam powiem tak. O, ta walka To jest pod wpływem emocji oczywiście mówię, ale ta walka to jest, kurde, nie wiem, mieści się w pierwszej trójce najlepszych walk, najlepszych bossów, jeżeli chodzi o Dark Souls trzy. I z poprzednim D L C, i z podstawką. Jak na, na chwilę obecną, po tej walce, po tych wrażeniach. Oczywiście podkreślam, to jest pod wpływem emocji, także podejście do tego z dystansem, ale naprawdę na tę chwilę wow. Być może później zmienię zdanie, jak już tam parę razy go ogram, stwierdzę, że ej, w sumie to jest powtarzalny, a w sumie to nie jest aż takie kreatywne. Teraz mam wrażenie, że po prostu tak, masa ataków, e, fantastyczny nastrój, fantastyczna atmosfera, fantastyczny design, świetna różnorodność, jeżeli chodzi o jego ataki. Oczywiście można powiedzieć, że no ten atak to jest z tego momentu, ten jest z tego, a w sumie ktoś tam robił coś podobnego. No pewnie, że tak, no ale wiecie, mimo wszystko, że styl Soulsów, to trudno jest za każdym razem wymyślić coś kompletnie innego, żeby to nie wyglądało groteskowo, nie? E, a tak naprawdę, no, to był pomysł na siebie, jeżeli chodzi o tego bossa. On, on bardzo fajnie był zaprojektowany. I fajnie też, że udało mi się pokonać bossa, słuchajcie, z bronią, e, którą tak naprawdę zdobyłem w tym D L C, nie? No bo nie jest wcale takie coś teraz, że e, fajnie, fajnie, bronię zdobywam w D L C, ale pokazuję wam, jakie są ataki i je chowam. Nie, tutaj jak widać coś z tym też ciekawego e, robię. Mamy mały sztandar emisariusza. Od razu zobaczymy sobie, co to jest. Czy to będzie podobny motyw, jak tutaj było w kampanii? I wiecie, jakby... E, na razie... Pff, błagam, błagam, żeby nie było tylko dwóch bossów, żeby teraz to już nie była połowa D L C. Błagam o to, no po prostu... No dobra, chyba że chcą zrobić trzeciego bossa jako, e, nie wiem, żółtego demona kuźni. To, to chcę dwóch bossów. Ale jeżeli bossowie będą na takim etapie, na takim poziomie jak ten, to chcę, żeby to, słuchajcie, się nigdy nie skończyło to D L C, <laughs> naprawdę. Tyle to robili, miało być dłuższe, błagam, no trzech bossów dajcie chociaż. Przytrzymaj na klifie, aby podróżować. Mały sztandar emisariusza. Mały sztandar używany w dawnych czasach przez emisariuszy Lorda Gwyna. Skieruj się w kierunku klifu i unieś sztandar wysoko, aby przyzwać środek transportu. Pigmejom, którzy zdobyli mroczną duszę, władca podarował miasto pierścienia. Odosobnione miejsce na końcu świata oraz swą u-, e, ukochaną najmłodszą córkę, obiecując jej jednak, że pewnego dnia po nią wróci. Uuu, tu widzę, że mocny, słuchajcie, lore <laughs> mamy w tym miejscu. Wiecie co, ja zrobię cięcie, żeby nie było, że stracę to nagranie z walką z bossem, bo bym się załamał wtedy. Naprawdę. Dobra, wszystko jest nagrane, także możemy ruszyć dalej. Oczywiście schowajmy sobie w takim razie już ten opis, skoro już go znamy. Co tutaj mam za wiadomości? Rozglądaj się uważnie. Znowu tutaj. Wygląda znajomo. Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Nie. To jest niemożliwe. To nie... To nie, nie, to nie jest chyba ten. Czekajcie.
Nie czeka cię ściana mgły, tylko smutek. Przed tobą iluzoryczna ściana. <laughs> Zbliża się skrzynia. Czy to jest... Jezu, zabijcie mnie, jeżeli się pomylę, ale... Albo może nie, dosłownie, ale... Czy to jest Firelink Shrine? Taki fragment tej kapliczki z Dark Souls jeden? Tu co był Frampt? Tu jest ten ołtarz, tam były te przejścia oczywiście. Tu było zejście, znaczy przejście do katakumb, tak? Niemożliwe to jest. Co, coś bredzę, jest za późno. Jest która godzina już teraz? Trzecia pięćdziesiąt pięć, <laughs> jak to nagrywam. I, i tak się drę. Eee, ale... Niemożliwe to jest. Nie, niemożliwe. Chyba. Dajcie znać, proszę, w komentarzach. Eee, przed tobą wspaniały widok. Rozumiem, że tu mamy ten sztandar rozłożyć. Tak jest. Pokaż mały sztandar emisariusza. Spróbuj skok. <laughs> Siadaj, tylko patrzy, nie? Jezu, ale tu byśmy lecieli. O mój Boże, a to aż, wiecie co? Brzmi jak kusząca opcja, żeby tu zeskoczyć. Naprawdę. Ale nie, no, bez przesady. Rozłóżmy w takim razie sztandar i zobaczmy, co się wydarzy. Wow. Jezu, ale tu pięknie. <laughs> No nie wierzę. Ach, From Software, from, From Software. Zawsze po prostu. Nie, no przecież to jest niemożliwe, jak to, jak to ładnie wygląda. Dobra, mam, mam delikatny opad szczęki w tym momencie. Delikatny. Jezus Maria, ale... Nie, to słuchajcie, widok porównywalny z Irytylem. Naprawdę, zobaczcie. Miasto Pierścienia.
No, to jest takim jakby pierścieniu obudowane, znaczy położone między górami takimi. Ja pierdzielę. Zatrzymajmy się, słuchajcie, tutaj na chwilkę chociaż, dobra? I tak sobie zobaczmy, jak to wygląda, bo przyjrzyjmy się tym szczegółom. O, tak będę robił, bo jak za szybko to na YouTubie to wszystko będzie rozmazane. To są, słuchajcie, lokacje, które zapamiętają w pamięci jak Anor Londo, jak Irithyll, jak Yharnam i ma, no, i masa. I kilka tak niesamowicie wyjątkowych miejsc. Coś wspaniałego. Jeszcze te takie rośliny na tym, porośnięte to wszystko. To jest ten gigant z trailera. Tak, to jest to miejsce. To jest ta wieża, znaczy się, i tu jest ten gość. A, co też w analizie o tym mówiłem. I ja mówiłem, że to będzie N P C, a nie boss, tak mi się wydawało. No i wątpię, żeby dwóch bossów tak szybko po sobie było. Szczególnie, że dopiero co tutaj przybyłem, ale... Wow! Czekajcie, może usiądę. Znaczy to jest N P C, więc się nie boję, ale... Rozpalmy sobie to najpierw, może. Już jakieś kooperacje? To jest jakiś gracz, czy... N P C jakiś? Pit. A. Nie, bierze, nie bierzemy pomocy.
Hark! They brought thee here, did they not? Dost thou the gods serve, or merely that role affect? <laughs> A lie, a wretched lie. How wouldst one such as thee do service to the gods? Thy scheme is known to me. I know what it is thou desirest. The dark soul, no? Why else wouldst one deign to visit this dung heap? Give rest to thy falsity. I would be an ally to thee. <laughs>
Co mi po twoim wsparciu, jak ty, kurczę, ledwo żyjesz tutaj? Coś jeszcze się powiesz?
If it is the dark soul thou desirest, then seek Filianore's church at the base of the cliff. There wilt thou the sleeping princess waken. Her slumber is a deceit, a lid covering an overgrown privy, a prop to keep thee from the dark soul of thine desire.
Kurde, tytułowa mroczna dusza, tak? Dark Soul.
<laughs> Worry not, I am a true friend to thee. If thou art yet human, the urge will soon begin to swell, to curse the gods and bring ruin upon this accursed heap of dung. <laughs> Now, yearly to Filianor's church at the base of the cliff to rouse the sleeping princess, if thou yet the dark soul desirest. <laughs> Now, yearly to Filianor's church at the base, if thou yet the...
Dobra, już się powtarzasz. Ja już widzę na dole chyba skarb prawdopodobnie.
<laughs>
Mam nadzieję, że kurczę, większość z tych rzeczy przyjdziemy zobaczyć i zwiedzić, nie? Że faktycznie tam wejdziemy. Znaczy no o, oczywiście, no nie sądzę, że to D L C będzie aż tak niesamowicie wielkie, że wszystko zobaczymy, tak no nie ma, ale że tam będziemy, tam będziemy, tam na dole. Tam, no to faktycznie wygląda, jakbyśmy tam mogli wejść nawet. O Jezu, zobaczymy. Kurczę, ale czuć, nie, że... Po co ja tu usiadłem? Że faktycznie zmierzamy do końca naszej historii. Wiecie co, ja może się przebiorę, bo to naprawdę fatalnie wygląda, no. Naprawdę fatalnie. Mm. Dobra, jeszcze tylko tutaj zmienimy sobie. Że jakby zmierzamy naprawdę do końca całej historii tego, no całej trylogii, tej wspaniałej trylogii Dark Souls i... Ach, no smutno się robi. <laughs> Po prostu. Nostalgicznie bym może powiedział, nie smutno. Jak się tak oczywiście przypomni. Kurczę, tutaj trochę, trochę mi brakuje udźwigu. A może bym polevelował minimalnie. Dobra, weźmiemy coś takiego. No, nie najładniej to wygląda, ale kto by zwracał na to uwagi. Uwaga. Uważaj na pocisk. Dziękuję. Naprawdę. Myślałem, że ty jesteś N P, N P C-em jakimś. To się okazuje, że ty będziesz mnie gnębił. To jest przywoływacz. Tam się byli <laughs> przytrzymywaczami przy życiu. Ten jest przywoływaczem prawdziwym. Uważaj na pocisk. No. Wiecie co, tutaj naprawdę nie głupia byłaby tarcza i zrobimy tak sobie. Ustawię sobie tarczę. E, no, nie wiem, być może z czymś jeszcze na ogień, czyli na przykład tarczę tą byśmy sobie wzięli z smoczym herbem. A zamiast tego ustawiłbym sobie z przyjemnością miecze Gotarda. Teraz mógłbym nawet rękawice zmienić na właściwy set. Gdzie on jest? Jezu! Nie cierpię. Gdzie to jest? Proszę, nie zabijaj mnie teraz. Okej. Okay. Widzę, że wy tak się pojawiacie i znikacie sobie. Jezu, nawet tutaj. Aha, nie mogę ich nawet zabić. To fajnie. No, zgaduję, że tu bym nie chciał raczej zeskakiwać. Tam jakieś ciało leży na dole. Jezu, ale to jest rozległe. Tu jakieś kurde kamienie.
Dobra. To mi się, słuchajcie, naprawdę podoba. Takie niesamowicie monumentalne lokacje, nie? No to jest coś wspaniałego. Dobra. Jo! Co za obrażenia? Dobra, zgaduję, że od nagrobków do nagrobków. Tutaj będę chyba bezpieczny w stu procentach, tak. Może tamten mnie trafi, ale nie powinien. Znikacie, znikacie. Ja sobie tutaj podejdę. O, proszę bardzo, przyspieszona regeneracja staminy. To tak w oczekiwaniu, w tak zwanym międzyczasie ustawimy sobie to. Wiecie co, może wypadałoby też. Oj, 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 oj! O kurde, kim ty jesteś? Czemu pół czaszki jakoś tak, kurczę, ledwo wiszące na swojej głowie? Nie, ma tak czachę po prostu. Co? <laughs> Próbuj skok. Ktoś tu był w zbroi Siegwarda. Um. Znaczy widziałem, że tam jest to. Przed tobą objazd. Przepraszam bardzo, co to było? Przepraszam bardzo, co to było? Czy ktoś tu nie przewidział, że zeskoczyć <laughs> można? Halo, co to było? Dark Souls? Nie, no mam trochę tego żaru, więc nie ma co go oszczędzać. W sumie za duszę mógłbym kupić trochę tego żaru, nie? Od tamtej panny. Od tej wiedźmy w zasadzie. O Jezu, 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 Jezu. Szybko, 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 szybko. Dobra, jesteśmy. Pierwsze bezpieczne miejsce. Okej, no teraz jak już wiem, o co chodzi, to nie powinno być to jakieś super złe. To są kolejne skarby. Jezu, przestrzelił. Dobra, rozwalmy go jeszcze może. Dajcie, słuchajcie, znać też, jak wam się D L C podoba do tego momentu. Jestem mega ciekaw waszych opinii. No moją myślę, że na razie znać. Kurde, tu nie jestem bezpieczny. Hmm, hmm, hmm. Okej. To jest miejsce, gdzie zginąłem. Dusza czempiona. No tych dusz to słuchajcie, ja mam naprawdę co niemiara. Jak sami widzicie. Ej, właśnie! Muszę wam w tym odcinku pokazać, e, co się robi z duszy tego księcia. Gdzie to jest? To jest dusza demona. To nie jest to. Zaraz, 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 zaraz. Ktoś tu, widzicie? Ja patrzę w duszę. Sprawdzimy to sobie oczywiście w tym odcinku na sto procent. E, jak trafię do ogniska? No po prostu, no, wrócimy sobie. A, to nie jest skarb, tylko nasz przyjaciel Crystal Lizard. On tam pobiegnie. To się źle skończy, ja wam to mówię.
Okej, jeszcze, jeszcze nie poszedł. A, to nie muszę jakoś, wiecie. To nie jest sprawa życia i śmierci zdobycie tego, nie? Co on tam w sobie ma. Bo ja naprawdę bardzo ładnie już i tak ulepszone to wszystko, migoczący ten, no właśnie, no. No takie tam, wiecie. Do kolejnych broni, nie? Ewentualnie. Jakieś takie fanty. Nie, no ale po prostu cały czas patrzę na to, co tu mamy i chcę się tylko po prostu siedzieć albo postać i, i popatrzeć na to, nie? Też tu mamy, słuchajcie, jeśli ktoś analizy nie oglądał mojej, to bezpieczna strefa, to mamy te miecze tutaj, jakby te symbole na tej wieży. Miecze Londoru, który posłużył nam do poślubienia Andrii, tak to sobie powiedzmy. Jezu! Co to było? Co to było? Co to było? O kurde. Dobra, wiecie co? <laughs> Może po prostu sprawdzimy sobie tę duszę demona i tutaj już pójdziemy dalej w następnym odcinku. Poeksplorujemy sobie to miasto pierścienia już dalej może, co? Mm, także to jest strażnica mauzoleum. Tutaj mamy no, po prostu książę demonów. I chodźmy do kapliczki, zobaczymy sobie, słuchajcie, co można takiego wytworzyć. Mam nadzieję, że nie ma tutaj na przykład jakiegoś takiego... No pewnie tak będzie, że jakby takiego rozdarcia mam na myśli, nie? Dokończę, tak dokończę tylko moją myśl, że będzie można wytworzyć kilka rzeczy, bo nigdy w sumie nie wiem, czy chcę stworzyć to, czy to. Najlepiej było mieć to i to, nie? Ale oczywiście, no, trzeba podjąć decyzję. Mm. To się tutaj mm, dokonywało transpozycji dokładnie. Więc zobaczmy. Hmm, <laughs> gdzie to może być? A może nic nie będzie tutaj do wykorzystania. Znaczy, może nic nie będziemy mogli z tego zrobić. Cholera wie. Dusza księcia demonów. I dziesięć tysięcy to kosztuje. Co to jest? Blizna demona. Ten skrawek chaosu. Ostatni płomień ukuty przez księcia demonów posiada kształt blizny po szponach demona. Jest zarówno bronią o ognistym ostrzu, jak i piromanckim płomieniem. Umiejętność sieknięcie z, z obrotu. Wirujesz, rozniecając okrutny płomień chaosu i realizując impet w silnym, tworzącym na moment e, kałużę lawy ataku. Kałużę lawy ataku. E, z tego co widzę, to na razie bardzo dużo, słuchajcie, to jest pod postaci e, magiczne zrobionych rzeczy, bo to jest chyba druga piromancja, jaką zdobywamy. Mamy set dla piromanty, mamy broń, które... No tylko ten jeden miecz, który ja mam, nie? To jest jakby na siłę czy coś takiego, czy na zręczność. A tak do tej pory, no to dwóch broni nie mogę używać, bo po prostu wymaga to inteligencji. <laughs> A jak już mówiłem ostatnio, ta postać jest za głupia po prostu na to, żeby móc korzystać z takich rzeczy. I tu jest jeszcze dusza księcia demonów. Kipiel chaosu. No proszę bardzo, kolejna piromancja, nie? Ostatni płomień rozpalony przez księcia demonów. Piromancja ta wystrzeliwuje kulę chaosu. W chwili uderzenia chaos burzy się dziko. Na krótką chwilę ulega kondensacji, a następnie brutalnie eksploduje. Dla demonów kule te stanowią strzępy życia. I to wszystko, tak. Są dwie rzeczy, czyli jest takie rozdarcie, jak mówiłem, jeżeli chodzi o rzeczy, które można sobie, słuchajcie, wytworzyć.
Więc jest naprawdę nieźle, jest naprawdę nieźle. Mm, oczywiście, jeżeli byśmy grali piromantą, to bym w tym momencie pewnie skakał z radości. No, w tym momencie to powiem po prostu mech, <laughs> troszkę. Eee, ale postaram się to w tej serii zaprezentować oczywiście. Pewnie pod koniec jakoś, nie? Jeżeli e, uda mi się, bo mam taką możliwość chyba, żeby jeszcze trzy razy zresetować statystyki na tej postaci. Nie pamiętam dokładnie, czy, czy raz resetowałem, czy dwa razy. Eee, wydaje mi się, że chyba dwa, bo resetowałem też e, postać przed przejściem do tego D L C. Mały tam, małą korektę musiałem <laughs> wprowadzić. Tak się, słuchajcie, jeszcze raz może pokażę, prezentuję mój build, jeżeli o tym akurat mówię, żebyście nie musieli szukać, jakby ktoś był zainteresowany. No nie jest żaden build, wiecie, z żadnej strony, po prostu robiłem według własnego uznania jak zawsze, nie? Dla mnie to ma najwięcej fanu po prostu. Nie staram się tutaj w jakąś metę wcelować. <laughs> Uważaj na mroczny duch. Uważaj na kurde armię mrocznych duchów. I to jest straszne, że nie można nic im zrobić. One są przywoływane przez tamtego giganta cały czas. Ciekawe, czy można go zabić. Czy być może jak do niego podejdziemy, to też będzie jakiś pakt, jakiś przymierze, jak na przykład z łucznikiem w postawce. O tym się pewnie przekonamy w następnym odcinku, w którym rozpoczniemy eksplorację miasta Pierścienia, czyli The Ringed City. Dzięki wielkie za uwagę, zapraszam do oceny tego filmu i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, tym razem też Praise the Sun, może tak ustawię się. Eee, nie będzie widać. No to po prostu się ukłonię. Zapraszam do oceny tego filmu raz jeszcze, e, do komentowania i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym materiale z Dark Souls trzy The Ringed City. Trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia jeszcze dzisiaj.